Siema, z tej strony Damit. Posłuchajcie. Y, dzisiaj y, właśnie zrobimy World War dwa, ponieważ dostałem właśnie komentarz, że żebym to zrobił, wiele razy mnie prosił i, i dziękuję za to. Dziękuję za to, za te komentarze wszystkie. Y, y, a jeśli mnie subskrybujesz, to też bardzo dziękuję. A my gramy. Yy, znaczy ja grałem już w tą grę i jak na razie dobry jestem, prawda? osiemnasty level. Yy, może ktoś z was ma większy, ale ja nie wiem. Ja po prostu mówię, że to dla mnie jest duże osiągnięcie, bo ja to pierwszy raz w tą grę gram. Znaczy nigdy jej nie odinstalowałem i nigdy nie zaczynałem od nowa, tylko to jest cały czas, w co grałem. I yy, to jest moja broń. To jest moja broń. O, to jest mega, posłuchajcie. To jest takie mega, że normalnie nie wiem, nie? To jest mega, bardzo. Dobra, zaczynamy bitwę na rozgrzewkę. Co jest, ja kurde, w ogóle pierwszy raz już grałem w tą grę w tym roku, w ogóle. O, plant, fajnie. Moi drodzy, y, y, ten... Moją najlepszą mapą to jest Stalingrad. Piszcie, jaka wasza jest ulubiona mapa. <clears throat> Dobra. O kurde, ale fajnie, nie mam lagów w ogóle. To jest moje ulubione miejsce. Wiem, że tutaj najwięcej osób ginie. No tam już ktoś był. Kurde, co jest? Strzeliłem? Ej, nie! Kurde, nie. Nie no. Miałem włączone automatyczne strzelanie, no. Ja muszę własne strzelanie sobie ustawić. No, automatyczne strzelanie. No i git, no i teraz to można walczyć. To trzeba ładnie wycelować. Dobra, to jest, to jest słaby pomysł. Niech się pokaże tam. Co? I ja jestem tragiczny jestem. Ja jestem tragiczny w tą grę. Tam gościu kogoś zabił.
Lecę do niego z pistolecikiem. Ja idę tutaj. Okej, idę za nim tam. No nie, kurde. Shit! No co? Jestem tragiczny w tą grę. Co? Jak on mnie na hita? On ma cheaty jakieś. Też tak mówiłem, kiedy kupiłem tą broń. No co? To jest niemożliwe, ej. No i przegrywamy. S! A to chyba nie ja go zabiłem. Shit, po co ja puściłem granat? On wybuchł? Nie, to nie ja puściłem granat. To ktoś do mnie puścił. Ej, ktoś za mną jest. Ktoś przede mną jest. Ho, ho, ho. O kurde. O kurde. Oh shit. Musimy się w takim razie tam ustawić. Będzie słabo, jeżeli zginiemy teraz. Wyceluj. I tam. O kurde, ale go zabiłem. Mega zabójstwo. Nie, granat. X D. Kurde, co jest? Za jakiś, nie wiem. Dasz radę. Ty tam z przodu dasz radę, mordo. Dasz radę. No co? To jest nie fair. To jest nie fair. Muszę sobie ulepszyć chyba broń. A tam gościu za winkla se przy... Ten. To jest jakieś, nie wiem, niemożliwe. To jest niemożliwe. No i jeszcze internetu nie mam, no pięknie. Idę na nich. Bum. No i brawo, bratku! No tamten, kurde. Tamtego to się nie da zabić. Bip.
No. No co jak? Nie no. Ja już nie gram w tę grę, nie? Coś to jest takie niemożliwe. Jakby coś, to ja coś... Ja, ja jak grałem, to było, to, to było codzienność. To była rozgrzewka tylko dla moich strun głosowych, jakby coś te narzekanie. Jest! Pierwsze zabójstwo chyba. <laughs> Nie, drugie już. Dobra, muszę się uleczyć. No i git. Przegraliśmy. Kurde! A mam teraz zadanie, żeby wygrać trzy bitwy. To nie wiem, jak to zrobię. Dobra. Ile to trwa? sześć minut. Okej. Okej. Dobra. <clears throat> Ulepszamy samego karabin. Błagam, żeby była mapa Stalingrad. Ach, Stalingrad to jest moja normalnie kolebka, nie? Tak jest. Mamy maksymalną rangę na karabin. Na karabinie. Na mojej mega snajperce. Albo na Francję. O, Francja. Tam są fajne miejscówki. No serio, pociągi. No dobra, może być. Ciekawe, z której strony będziemy. Czy od strony okopów? Czy od strony pociągów? Od strony okopów, okej. To słaba miejscówka. Chyba że? Nie, to jest mega słaba miejscówka. Haha. No co? No jaki debil? Niemożliwe. Niemożliwe. X D. Dobra, rzucam granat. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. E, to miał być gazowy, a nie... A, muszę sobie zmienić, dobra. Haha, jestem w gazie, nikt mnie nie widzi. O nie, jestem widzialny. Halo, jest tu kto?
No kurde! To jest niemożliwe do pokonania! Ej, ja się zepsułem mega w tej grze. Z prosa ja się zrobiłem noob, nie? Bo ja zawsze, kurde, ze trzydzieści osób zabiłem w takiej jednej bitwie, nie? A teraz? To ja zabiję jedną, a dwie zabiją mnie. Ale headshot! No co? Jakim cudem on nie padł? Maksymalna ranga! Zawsze headshot działa! Tymczasem pojawia się jakiś Rusek w ruskim stroju i mówi, że nie, że, że, się, że, się, że się przeżyje. No to prze... Kurde. Dobra, kończę to. Chowam się w okopach. I tyle. Chowam się w okopach. <laughs> Oh shit. Widzicie to, co to, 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 te, te zielone? Nie wiem, czego użyć, wiecie? Nie wiem, czego użyć, ale muszę się dobrze ustawić. Ale nie wiem, czego użyć. Użyję tego. Tam byli coś. Eee! No ja to byłem w trakcie teraz rozpatrzania. A oni mnie do tego wprowadzili, no. Ja byłem teraz w trakcie rozpatrzania, gdzie jest miejsce fajne. BAM! Ale jestem głupi. E, czy właśnie przy mnie przyszedł wróg? To wszystko przez lagi. To wszystko przez lagi. Widzicie, jakie mam lagi okropne? To się nie da grać. No proszę bardzo, no jeszcze zginąłem. Ja już nie gram w to. No, gościu ma karabina. Takiego dobrego, a ja mam takiego jeszcze lepszego, no i przegrałem. To nie jest fajna mapa. Ej, wygrywamy. Wygrywamy chyba. Tak jest! Wygraliśmy.
<laughs> Ostatnie miejsce. <laughs> Gość, co miał jedenaście kili. jedenaście kilów miał. I ja. No nie, no, no, no nie. W ogóle patrzcie, co ja zostałem. Mam klucze do tych skrzynek. trzysta trzydzieści dwa. Niedługo będę miał trzysta... A. trzysta pięćdziesiąt niedługo będę miał. To musimy zbierać. A posłuchajcie, to już jest dzisiejszego koniec odcinka. Jeszcze w drugim odcinku się pojawi World War dwa. Także jeżeli Wam się podobał film, to zasubskrybujcie i postawcie łapkę w górę. Dzięki w ogóle, że tak szybko się wzbiłem na tych subskrypcjach, naprawdę dziękuję. Pamiętajcie, że na dwadzieścia subskrypcji pokazuję twarz. Także tyle. No i miłego dnia. Cześć.